Dawid, zabrakło Ciebie w trakcie ostatniego meczu sparingowego z Finish Parkietem. Na szczęście nie było to wynikiem kontuzji. Czym było spowodowany Twój brak udziału w tym meczu?
Tak, tak, zabrakło mnie z racji obowiązków służbowych, wypadło tak, że akurat w tych dniach miałem szkolenia praktycznie tygodniowe, także cały tydzień byłem wyłączony i z treningów i, i właśnie z tego sparingu, na czym bardzo ubolewam. E, no ale e, liga jest tak naprawdę najważniejsza, a sparingi swoją drogą. We wcześniejszych sparingach praktycznie wszystkich grałem, także liczę, że jestem dobrze przygotowany do całej rundy.
Mhm. Rozmawiamy na kilka dni przed rozpoczęciem rozgrywek ligowych. Był to pierwszy okres przygotowawczy pod prowadzony przez trenera Sokołowskiego. Ciężko było?
Zawsze okres przygotowawczy jest okresem ciężkim i nie, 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 niewygodnym dla piłkarzy i piłkarze za bardzo nie przepadają za tym okresem. Myślę, że popracowaliśmy solidnie, bardzo nawet solidnie i myślę, że jesteśmy dobrze przygotowani do tej rundy, ale oczywiście wszystko zweryfikuje liga i wyniki, jakie będziemy osiągali.
W przerwie między rozgrywkami doszło do nas czterech nowych zawodników. Odeszło trzech. Jak oceniałbyś te, te transfery, no, nowe twarze w Sokole?
Z pewnością są to ciekawe transfery i myślę, że nie będą to uzupełnienia składu, a takie rzeczywiste wzmocnienia.
Wielu kibiców podczas meczu sparingowych mówiło, spokojnie jesteśmy o ofensywę, natomiast słabiej wyglądamy w obronie. Co sądzisz jako piłkarz formacji defensywnej o tych opiniach kibiców?
Z pewnością nie są to opinie wyssane z palca, ponieważ tracimy, tracimy czy w lidze wcześniej w rundzie jesiennej, czy, czy w tych sparingach tracimy niepotrzebne bramki, ale cały czas pracujemy nad tym i myślę, że wszystko zmierza ku temu, żeby było lepiej. Aczkolwiek, tak jak mówię, ciężko się nie, nie zgodzić z, tą, z tymi opiniami. Liczymy, że w lidze te konto z tyłu będzie zawsze na zero.
Pierwszym rywalem ligowym Sokoła będzie drużyna L K S Łomża, przeciwnik, który chyba leży Sokołowi, bowiem wygraliśmy z nim ostatnie trzy spotkania ligowe. Co sądzisz o tej drużynie?
Znaczy ja w pamięci mam te ostatnie spotkanie, które u siebie wygraliśmy trzy dwa. Mieliśmy wynik trzy zero, spokojny i zrobiła się straszna nerwówka trzy dwa i do końca walczyliśmy o korzystny rezultat. Na pewno jest to mocna drużyna, która też również, tak jak my, będzie się biła o tą najwyższą piątkę i o i wyższe cele.
Ciężko powiedzieć, czy nam leży, czy nie leży. Uważam, że to jest bardzo dobra drużyna, która poczyniła też jakieś wzmocnienia w przerwie zimowej, aczkolwiek nie boimy się i pewni swojego jedziemy do nich walczyć o trzy punkty.
Wprowadzamy nową zabawę dla piłkarzy. Będziecie typować spotkania najbliższej kolejki rozgrywek trzeciej ligi. Jedynka zwycięstwo gospodarzy, X remis, dwójka zwycięstwo gości. Za trafiony wynik przyznajmy trzy punkty. Można typować z podpórką jeden x, x dwa bądź jeden dwa, ale wtedy przyznajmy tylko jeden punkt. I piłkarz, który uzyska najwięcej punktów w typerze, otrzyma od redakcji Sokół T V i Sokół Ostróda kropka com nagrodę niespodziankę. Także najbliższa kolejka w pierwszy mecz Finish Parkiet, G K S Wikielec.
Oczywiście goła jedynka.
Granica Kętrzyn, Huragan Morąg.
Tu dałbym dwójkę.
Warmia Grajewo, Wissa Szczuczyn.
Tu obstawiałbym remis.
Jagiellonia Druga Białystok, Olimpia Elbląg.
Tu dałbym remis.
Concordia Elbląg, Znicz Biała Piska.
E, tu dałbym jedynkę.
Start Działdowo, Rominta Gołdap.
Dwójeczka.
M K S Ełk, K S Wasilków.
Jedynka.
Mecz między Olimpią Olszynek a M K S Korsze nie odbędzie się ze, ze względu na nieprzystąpienie Olimpii Olszynek do rozgrywek, także tu będzie walkover. No i na deser mecz kolejki L K S Łomża, Sokół Ostróda.
Oczywiście dwójka.
Dobrze, i kogo typujesz do następnej rozmowy? Z piłkarzy?
Kogo wytypować? E, niech będzie Kuba Błażewicz.